Jakie są dziś możliwości rozliczenia płynnej biopsji?
Płynna biopsja, czyli wykonanie badania genetycznego z krwi, jest aktualnie możliwe do rozliczenia wyłącznie w trakcie hospitalizacji pacjenta w oddziale szpitalnym. Nie ma możliwości pobrać tej krwi w warunkach ambulatoryjnych i wykonać tej biopsji i tego badania tak naprawdę z takiego materiału. Te zmiany, które zostały wprowadzone w rozliczaniu badań genetycznych od pierwszego lipca, niestety nie dotyczą biopsji płynnej ani w nowotworze płuca, ani w, nowot- w pozostałych nowotworach.
To jakie zmiany należy wprowadzić, aby było to możliwe?
Dla płynnej biopsji, która jest wysoce kosztowym badaniem, szczególnie w raku płuca, no, wydaje się, że rozwiązaniem jest wprowadzenie tego dodatkowego świadczenia o wyższej wycenie wraz z badaniem H R D, na które czekamy w raku jajnika. Jak słyszeliśmy dzisiaj, najprawdopodobniej tylko H R D, biopsja płynna nie zostanie wprowadzona. No, ale to tak naprawdę jest jedyne, jedyne rozwiązanie. W przypadku pozostałych nowotworów, tam gdzie rzeczywiście ten zakres badania, a co za tym koszty wykonania samego badania są niższe niż w przypadku biopsji płynnej w płucu, można tak naprawdę rozważyć zmiany w zarządzeniu prezesa i finansowanie tak naprawdę tego badania w ramach obecnych produktów rozliczeniowych, w ramach obecnej aktualnej umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Kwestia tylko i wyłącznie zapisów rozszerzających możliwość rozliczania badań na materiale pobranym ambulatoryjnie, w, a mówimy tutaj tak naprawdę o tym najdroższym badaniu, czyli zaawansowanym badaniu genetycznym.
Mhm. Poza e, rakiem płuca, w jakich nowotworach jeszcze wykonywanie płynnej biopsji jest ważne?
Przede wszystkim z perspektywy kryteriów włączenia pacjenta do skutecznej terapii to jest rak prostaty, rak gruczołu krokowego. Tam rzeczywiście wykonanie badania genetycznego jest konieczne, a tu niestety w wielu przypadkach nie mamy możliwości wykonać tego badania z materiału tkankowego. W tym przypadku rzeczywiście biopsja płynna jest jedyną możliwością diagnostyczną, a co za tym idzie, W dzisiejszym, można powiedzieć, schemacie musimy takiego pacjenta przyjąć na hospitalizację po to, żeby wykonać mu to badanie.
Mhm. To jeszcze pytanie w innym temacie. Co powinno zostać zrobione, aby pacjenci mieli dostęp do diagnostyki P D L jeden, a tym samym otrzymywali lepsze leczenie onkologiczne?
Badania immunohistochemiczne, w tym badanie P D L jeden, nie są odrębnie finansowane w odrębnych produktach rozliczeniowych, tak jak na przykład badania genetyczne. Badania immunohistochemiczne stanowią koszt świadczeniodawcy, który je zleci. Dlatego też tak niechętnie jest zlecany przez ośrodki, które nie leczą pacjentów, dla których to badanie nie jest konieczne do kwalifikacji pacjentów do terapii. To oczywiście powoduje, że wydłuża nam się okres do włączenia, no i a te koszty są, można powiedzieć, odkładane i ponoszone wyłącznie przez ośrodki, które pacjenta do tej terapii chcą kwalifikować. No, najprostszym rozwiązaniem, które zadziałało i przy genetyce, i w przypadku badań P E T C T, to po prostu jest wyodrębnienie ich z kosztu świadczeniodawcy i finansowanie odrębne. Jeżeli tak rzeczywiście takie możliwości byłyby zrealizowane, każdy świadczeniodawca już, można powiedzieć, nie miałby tego, tego pręgierza finansowego w postaci ponoszonych kosztów bez przychodu i zdecydowanie chętniej tam, gdzie rzeczywiście ten materiał jest od razu, można powiedzieć, poddawany badaniu histopatologicznemu, bo pamiętajmy, że badania immunohistochemiczne są wykonywane przecież w zakładach patologii nowotworów, czyli po, bezpośrednio po postawieniu rozpoznania można by było spokojnie od razu wykonać te oznaczenia. W przypadku P D L jeden i raku płuca, no, badanie bardzo ważne, bo pojawiające się w, jako kryterium absolutnie niezbędne do kwalifikacji pacjentów do wybranych terapii.
Mhm. To wymaga zmian, ale chyba nie tylko rozliczeniowych, ale też organizacyjnych, żeby ośrodki mogły prowadzić taką diagnostykę.
Tak, oczywiście. Natomiast badania immunohistochemiczne to nie są jakieś badania bardzo, bardzo trudne i, i, i skomplikowane. Praktycznie większość zakładów patologii nowotworów jest w stanie je wykonać, więc tak naprawdę dzisiaj problemem jest brak zleceń.
Więc, więc tak naprawdę finansowanie moim zdaniem jest główną przeszkodą. Jeżeli tylko te zlecenia się pojawią, można powiedzieć, przełamiemy niechęć w zlecaniu badań immunohistochemicznych, szczególnie w mniejszych ośrodkach przez lekarzy, którzy na przykład pobierali materiał do badania. Tam rzeczywiście poprawimy zdecydowanie dostępność, bo jak mówię, badań, to nie są zaawansowane badania genetyczne wymagające specjalistycznego sprzętu czy wykwalifikowanego personelu. Praktycznie te badania robi większość zakładów patomorfologii, więc, więc wydaje się, że tutaj takich organizacyjnych przeszkód nie ma. Jedyna przeszkoda to jest brak zlecenia przez lekarza kierującego.